Witam was serdecznie z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Third Age, Boże, z Shogun dwa Total War i Narodziny Samurajów dodatek, tak się zwie. I widzimy w sumie już całą mapę. W sumie już wcześniej widzieliśmy, ale teraz zwracam na to uwagę. Mamy całą mapę już odkrytą, wiemy kto jest kim i ze wszystkimi mamy nie za dobre stosunki. Ale pierwej walczymy z zielonymi. Przegraliśmy tutaj w sumie bitwę z nimi. Mają lepsze wojo. I dostaliśmy w dupę jednym słowem. Ale mamy tu w sumie... Tak, tutaj mamy. Mamy jeszcze armijkę jedną. Tylko ład w tym miejscu jest trochę słaby. W tym również. Bo jak wiemy, splądrowałem. To nic nie daje. Splądrowałem to, te dwa miasta swoje. Mamy turę. Żeby wyciągnąć jak najwięcej kasy, bo troszkę biedę klepaliśmy. No i jak widzimy, mamy teraz dwadzieścia patoli. Więc można rozpocząć taką wielką rekrutację. Nawet na minus można się wbić. Bo i tak będziemy mieli kasy zapas. Już przynajmniej nie goni nas e, czas. Tak jak to było wcześniej. Teraz możemy sobie spokojnie nawet gospodarkę rozwijać, więc jak widzimy, że ziel- czerwoni i zielonych jeszcze cisną. Super, super, dobrze, dobrze. O to chodzi. Niech, niech się tam tłuką. My tutaj troszkę statków wybudujemy, bo nam tutaj porty pozablokowali. Weźmiemy duże dwa i będzie chyba pozamiatane z resztą armii ich. Tak, wszystkich zostawimy oprócz jednego łebka. Jak z tym ładem będzie. Nie ty, kurwa. Minus siedem, aż tak garnizon w dupę dostaje. Plus dwa do zadowolenia. O kurwa. Konnicy z naginatami to zajebiste, obydwa są. Weźmiemy pierw zadowolenie. Dobra, my się tutaj przetransportujemy. Bo tutaj się będą chcieli buntować. Więc skoro tutaj już bunt był, to niech oni staną tutaj. Um, naginaty, tak, troszkę więcej piechoty trzeba będzie nabudować. Tutaj nic nie możemy z tych lepszych. Tutaj możemy mieczników, oni są zajebiści również. Czemu tutaj jest ład zepsuty? No, oczywiście mnisi nas tutaj jadą.
Tak, dobra. Bezpieczne prowincje to jest na przykład ta. Tutaj zamożność nam się tylko zwiększy. Zaś tutaj właśnie ład publiczny. Hmm. Kurde no. Co by tu cyknąć? Giełdę towarową. Trochę kasy już mamy mało. Kurde, żarcie to nie daje. A to co to jest? Zbrojmistrz. Premia podatków. Ale tania premia podatków, weź, więc weźmiemy to. Tu jest bezpieczna dzielnica. Więc tu można zamożność zajebać dziesięć tur, ale o pięćset więcej. No trochę kasy zlazło, piętnaście patoli poszło w jednym momencie na rozbudowę naszego kraju. No ale to się, mam nadzieję, odbije na większym dochodzie turowym. Ja, cały czas mnie nos swędzi z tą gównianą alergię. Sabotagę, sabotagę, bunt w Shimose. Czyli tu i tu mamy bunty. Tutaj również będzie bunt za jakiś czas. Najpierw stłumimy ten. Kurwa. Ile się ich tutaj naprodukowało? Te bunty w Szogunie są naprawdę przegięte. Ale czego ja się spodziewałem? Jak ja splądrowałem tę ziemię. No ale potrzebowaliśmy gotówki. Będzie trzeba trochę powalczyć z buntownikami. I wtedy dopiero na, na czerwonych ruszyć. I teraz przynajmniej czerwoni są ze wszystkich stron, znaczy z północy i ze wschodu, nie z zielonymi nie graniczymy, nie graniczymy. Więc nie musimy się z nimi lać. Pójdziemy od razu na czerwonych i to na północ. Tam, gdzie się nas nie spodziewają. I tam, gdzie nie będziemy mieli styczności z zielonymi. My teraz trochę mniej łuczników, aż tylko siedem oddziałów. <laughs> Ale za to mamy więcej wojowników do walki w zwarciu. I to sami najlepsi są tylko dwie naginaty.
A tak, to same dobre jednostki. Ale oni też słabymi jednostkami, silnymi jednostkami nie grzeszą. Więc łatwo nie będzie. Nasi są trochę doświadczeni bardziej albo ulepszeni, tak jak tutaj widzimy na srebro miecze, na brąz yy, uzbrojenie. Ten tutaj coś jeszcze ma. Celność. Widzimy. Ile on ma łuczników? Trzy oddziały. Więc podchodzimy i strzelamy. Sięgacie? Tak. A przynajmniej niektórzy. Dobra, weźcie z płonących, załatwcie mi tych łuczników. Wy też tam podlećcie bądź i strzelajcie. Dobra, weźmiemy razy dwa. O kurwa. Zaskoczyli mnie. No, rozwalcie tego generała. Dobra, zwalniamy to. My się troszkę cofniemy. Idziemy tutaj. Płonące pocichy. Olej ich tu biegnie. Dobra, jeden oddział na skrzydlenie. Dobra, kasujemy ich. Widać, widać, że uciekają.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
No, całe mięso ucieka.
I za dużo nie straciliśmy. Chociaż no zapowiadało się, że tutaj chociaż z połowę stracimy, a to jednak byli buntownicy, czyli morale słabe w chuj. Co to jest? Snapchat to. Jeszcze jeden? Pytając się o innych, nie mam nic do powiedzenia. No, trzysta straciliśmy. Siep! I mamy trzy gwiazdki. Świetnie. Dostarczamy wpływy. Teraz trzeba będzie tutaj iść. No dobra, czyli tutaj się już ład ogarnął. Jest dobrze. Teraz tylko tutaj się jeszcze buntują. Werbunek. Tutaj nic nie werbujemy. Tam jeszcze coś można. No to... Aha, jeszcze tutaj. A pięć tur. Spoko. Turujemy. No nasi tam trzymajcie się, kurde, walczcie z tymi Fujiwarami. Ja się dziwię, że ci czerwoni jeszcze tak się trzymają na tym zachodzie. Przecież oni tutaj z Kagałą i... Tam ci nie pamiętam, jak się nazywają. No ale mają dos-, dosyć terenów, no nie? No tutaj palą. Teraz trzeba ten bunt stłamić. Wypierdalaj. Ja ich tracę, kurwa no. Ludzie. Dajcie żyć. Się ruszyć nie można. Chociaż może się tu obronimy. <laughs> Po te Iwatę nikt nie przychodzi, tylko buntownicy muszą tu łazić. No, zaatakowali same naginaty, więc może spierdolą.
Byśmy tam trochę poprodukowali tych wojsk powolutku, po cichutku. Ruszylibyśmy na Ugo. Zawsze splądrowalibyśmy, zawsze jakieś hajsy by były. I żebyśmy porzucili tę ziemię tutaj właśnie i kasę byśmy przeznaczyli na odbudowę właśnie naszych tych ziem, jak one tam się nazywają? <laughs> Podstawowe, nie. Pierwotne może. O. Dobrze. Mamy wieżyczki już. Więc tak, tu dwóch atakuje, tam trochę więcej. Dobra, ustawcie się tutaj. Nie mamy żadnego tego? Gwardzisty. Tej sześćdziesięcioliczebnej jednostki chyba to nie ten mod. Mylą mi się cały czas te opcje z zwykłego Shoguna i z tego dodatku. No dużo mają tych łuczników. No, strzelać, strzelać. Dobrze, ciachajcie ich tam. Dobrze, załamcie ich tutaj. Cofnijmy się, żeby nie tracić ludzi.
They have captured their tower, my lord.
Dobrze, ciachać ich. Są przerażeni w każdym prawie miejscu.
Wezmę ich tam. Bardziej się przydadzą. Ci tutaj walczą cały czas. Dobrze, dobrze, ciachać ich tam, ciachać. Wszyscy uciekają oprócz generała. Możemy nawet jeszcze szybciej przyspieszyć. O. Znaleźli znowu w sobie odwagę. Wsadzimy tu łuczników. To większa siła. Niby weszli, ale spierdalają. Co wy odpierdalacie znowu? Ja wam włączyłem płonące pociski, a wy kurwa świrujecie jarząbka.
My lord, a glorious victory will soon be.
I zwycięstwo. Tu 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 du ra ra ru ra ra ru ra ru du ra ru ra ra ru ra ra. Dum, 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 da. No dwustu straciliśmy. A tutaj pryncypały mnie atakują. Jeszcze raz miałbym się splądrować? Chyba nie, tutaj już bym wziął pokojową okupację. Bo muszę na północ iść, bo czerwona armia przyszła. Nie mam czasu pilnować porządku teraz. Jak się obronimy, to i tak będzie teraz lepszy ład. Ale musimy się obronić, kurde, a tutaj nie jest... To nie jest twierdza ani fort. Jakiś taki silniejszy, wieżyczek nie mamy. No i prawie sam garnizon tu siedzi. Mamy dwie jednostki łuczników, właśnie. Poborowe naginaty. Naginaty. Dawać ta szybkość. Trochę będą nas mogli rozstrzelać. Natomiast jak tu wlezą, to już będą mieli trochę słabiej. Dobra, ładować w nich. Weźcie razy dwa. Oż kurwa.
Dobra, są już wstrząśnięci, niemieszani. Cholipka. Maginaty już nas, tu, już nas tutaj atakują.
Is in grave danger, my lord.
Strzelać, ludzie, strzelać. Kurde, nasi łucznicy. Dacie radę. Banzai! No, weźcie tam, zejdźcie. To od razu spieprzą. Bo te gamonie nie chcą uciec.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
Oczywiście, że zwycięstwo, no kurde, heroiczne jeszcze. Heroiczna wygrana. Dobra, czyli bitwy buntowe się skończyły. Agresywny zapał, walka w zwarciu oczywiście. Prowincję nam trochę spalili. Tak. Usunęliśmy tych gamoni. Teraz ład jest tutaj na plusie. I trzeba to naprawić, bo to dostarcza nam żywność. Dobra, zobaczmy tutaj Fukushimę. Tutaj jest przyjemnie. Tutaj trzeba ich tylko dobić. I tutaj też jest już przyjemnie. Jak tu stoimy z ładem, jest na trójce. Aha, możemy tylko przetransportować jednego. No dobrze.
I co, możemy mu im dać, czy nie? No. Ty wracaj. A tu co się dzieje? Czemu tutaj jest tak źle? A jak nam tutaj wyślemy jednego łebka? Kurwa. A drugiego? No. Zadowolona morda i taka ma być. Tylko kurwa tu idą kolejni. Nie obronimy się. Rzeżucha. Dobra, dawaj. Mam lepszego statka. No. No to będzie bitwa. Na szczęście już jest jakiś tutaj jarząbek, który nie jest jakiś doświadczony, a nasz jest doświadczony. Zapiszemy sobie gierkę, żeby nam nic nie wyskoczyło. Turcia. Chyba pójdzie na Musashi. Chociaż nigdy tego nie robił. Zawsze szedł na... Ja pierdolę, czy wy to widzicie? Jeszcze poracha tym. Co? I dalej mi blokuje, no. <laughs> Co to jest? A ten skąd do cholery? Czy jak my to zautomatykujemy, to my to wygramy? Ja. Już nie chce mi się aż tyle tych buntowniczych bitw staczać, bo nic nie wnoszą. Co to kurwa jest? Mi powiedzcie. Co za gamoń. No, uśmierćcie go. On jeszcze zabija naszych... Ej. Dobra, nie ma go. Nie wiem, jakim cudem on się tu pojawił. Ten coś wymyślił. Ale trzeba będzie zaraz powalczyć. Oczywiście ruszyć się teraz nie możemy. Hmm. Dobra, tura.
Na Musashi jednak. Ja jebie. Prawie cztery tysiące. Mają samych naginaty. Same naginaty. Same. Dosłownie. Jeśli chodzi o walkę w zwarciu. Spoko. Splądrował. Gońcie się, kurwa, mi stąd. Tracono prowincję to dosyć bogato. Mi teraz klepiemy biedę. Odkryjcie mi tu teren, zobaczmy. No czemu oni nie idą w stronę zielonych, tylko kurwa na mnie teraz złażą. No bo to miasto już byśmy obronili. Teraz a to zaatakujemy, to przyjdą posiłki. I bądź tu mądry i pisz wiersze. Ustawimy się tu. I zrobimy wymianę. Puść tutaj jeszcze jedną naginatkę. Tutaj damy lepszą naginatkę. Mnichów z naginatami. Ich jeszcze nie miałem. Tutaj dobrze się produkują. Już na więcej za bardzo kasy nie mamy. I skończymy w tym momencie odcinek. Tutaj jeszcze tylko przeniesiemy lasami wojsko do Shimosy. Albo chociaż spróbujemy, bo widać, że przez most trzeba się przejebać. No dobra, ja się z wami żegnam. Yo, trzymajcie się, yo, yo, yo!